Cześć, z tej strony Dodo. Postanowiłem nagrać ten krótki film informacyjny, e, głównie dlatego, że zapewne nie wszyscy z Was śledzą na bieżąco Facebooki i tak dalej, deweloperów Terrarii i tak dalej. Więc tak, w poniedziałek pojawił się wpis, a raczej zaczęło się od tego, że zmieniony został ten baner na stronie facebookowej Terrarii, a następnie pojawił się wpis, że coś bulgocze w garnku kotle Terrarii. Zaczęły się już tam różne spekulacje, co to może być. Atmosferę podgrzał jeszcze komentarz, że coś dużego nadchodzi i jeszcze późniejsze takie pytanie. W tym samym wpisie myślimy, że co zostanie ujawnione dnia następnego. No i zaczęły się przeróżne spekulacje, więc pierwsze, co mi tak naprawdę przyszło do głowy, to że może wypuszczą jakieś poprawki. Choć z drugiej strony samo słowo, że coś dużego nadchodzi, te poprawki wykluczało. Więc tak pomyślałem, no w sumie, jakby wypuścili jeszcze jakiegoś patcha, to źle by się nie stało. Na pewno wszyscy by się ucieszyli, <laughs> tylko wynikłaby taka głupia sytuacja, że seria została zakończona, a tutaj wprowadziliby aktualizację, która spowodowałaby, że chyba musiałbym jeszcze do niej wrócić. No ale nic, to się pojawiło. Załączona została taka graficzka do tego, powinniście ją teraz widzieć na ekranie, która następnie została przez użytkowników forum Terraria Online w jakiś tam sposób, nie zagłębiałem się w to, to chyba było coś z oświetleniem przekombinowane. W każdym razie jakby odkodowali ją, ale tam nic szczególnego nam to nie powiedziało. No i dnia wczorajszego, czyli we wtorek, wszystko zostało wyjaśnione. Okazało się, że twórcy Terrarii e, planują wypuścić grę na Xbox Live, tak to się nazywa, i w PlayStation Network. E, I ma to zawierać jak, jak, jakiś tam nowy content, jakieś nowe rzeczy. Raczej nie będzie tego dużo, tylko coś symbolicznie dodadzą, żeby można było posługiwać się takim hasłem. Także na nic szczególnego bym nie liczył. No i tak przemyślałem sobie to. I wydaje mi się, że gdyby ktoś miał mnie pytać, bo na pewno by się posypały takie komentarze, nie ma jeszcze podanej jako takiej daty premiery, ale mi się wydaje, że gra może pojawić się w grudniu, żeby wyciągnąć tak naprawdę od użytkowników kasę w okresie świątecznym, kiedy to wiadomo, kupuje się masę różnych rzeczy. Zatem e, <laughs> będzie teoretycznie można też kupić Terrarię na Xboxa bądź na PlayStation. Aczkolwiek ja się tak zastanawiam, czy jest sens tak naprawdę. Na komputerze gra się w to mega wygodnie.
Mm, a dla powiedzmy dwóch przedmiotów nie pewnie nie będzie warto, mm, znaczy kupować specjalnie tego dla dwóch przedmiotów, o tak, bo to będzie zapewne coś w stylu króliczka, który był takim ekskluzywem dla wersji kolekcjonerskiej. Nic szczególnego dodać pewnie nie dodadzą, bo raczej nie zmienią w żaden sposób podstawowej mechaniki, nie wprowadzą żadnych rzeczy na miarę mm, pomp i tak dalej. E, Nowych <laughs> surowców też pewnie nie będzie, zatem to będą takie rzeczy typowo, no powiedzmy to kolekcjonerskie. Także to jest tak naprawdę to, co chciałem wam powiedzieć. I możecie się wypowiedzieć, co sądzicie o samej tej koncepcji wypuszczenia właśnie Terrarii na konsolę w komentarzach. Także zanim jeszcze stukną nam cztery minuty materiału, ja się z wami żegnam. Hej, hej, cześć.